Andrzej Pecka. Panie ministrze.
Dzień dobry Państwu. Jak Państwo wiedzą, wczoraj doszło do ogromnej, niewyobrażalnej tragedii w domu w Prusicach na Dolnym Śląsku. Zginęła pięcioletnia dziewczynka postrzelona z broni palnej. Zginęła również teściowa sprawcy. Sprawca następnie próbował popełnić samobójstwo. Matka dziecka jest objęta naszą pomocą, pomocą psychologiczną. Drugie dziecko walczy o życie w szpitalu. Proszę Państwa, sprawca był funkcjonariuszem służby więziennej. Przebywał na kilkudniowym urlopie. Wiemy, że posługiwał się bronią prywatną. Według prokuratury wiemy, że nie była to broń służbowa. Prokuratura podała informację, że była to broń prywatna. Proszę Państwa, to co jest dla nas w tej chwili najbardziej istotne, to to, żeby objąć opieką matkę dziecka, która również jest funkcjonariuszką służby więziennej.
Szanowni Państwo, gdy tylko dowiedzieliśmy się wczoraj wieczorem o tym zdarzeniu, dyrektor okręgowy Służby Więziennej w Opolu powołał zespół, który ma wyjaśnić okoliczności, w jakich ten funkcjonariusz pełnił służbę. Przed tym zdarzeniem jego kontakty z innymi funkcjonariuszami. Z drugiej strony też dyrektor Okręgowy Służby Więziennej zaopiekował się rodziną funkcjonariuszki i też podjął czynności w kierunku zapewnienia opieki psychologicznej funkcjonariuszom, którzy bezpośrednio pełnili służbę z tym sprawcą. Na ten moment nic nie wskazuje, aby działania, to zdarzenie miało jakiś związek ze sposobem pełnienia służby przez tego sprawcę, czy w jakiś sposób łączyło się z wykonywaniem przez niego czynności służbowych.
Proszę Państwa, w obliczu tej niewyobrażalnej tragedii bardzo apelujemy do Państwa o spokój. My również staramy się ten spokój zapewnić matce dzieci, funkcjonariuszce. Wszystkie informacje, które do nas na bieżąco spływają, będziemy Państwu przekazywać.
To, co powiedzieliśmy, to jest to, co wiemy na dzisiaj. Natomiast te informacje spływają i będziemy je Państwu też regularnie przekazywać.
Jeszcze co chciałbym też dodać, może to jest, dla mnie to jest istotne, w dniu dzisiejszym objąłem bezpośrednio nadzór nad tym postępowaniem dyrektora Okręgowego Służby Więziennej w Opolu. Także na bieżąco wysłałem tam dyrektora Biura Ochrony Centralnego Zarządu Służby Więziennej. Na bieżąco są mi przekazywane wszelkiego rodzaju informacje, co się w tej chwili dzieje w jednostkach Okręgu Warszawskiego i konkretnie w jednostce, w której pełnił ten sprawca służbę, jak też w jednostce, w której pełniła służbę żona tego sprawcy.
Ile czasu ten mężczyzna pracował w zakładzie karnym i jaką pełnił funkcję?
Proszę Państwa, to już jest doświadczony funkcjonariusz. Pracował, pełnił służbę od około 17 lat.
Co obecnie dzieje się z tym mężczyzną?
No jest w tej chwili, z tego co wiemy, w szpitalu. Przeszedł zabieg chirurgiczny, jeden albo dwa zabiegi, ale na ten moment to służba więzienna też nie jest informowana o szczegółach jego stanu zdrowia, więc nie możemy się na ten temat wypowiadać.
Został już zawieszony, rozumiem?
No zawieszony, <laughs> proszę panią, w tej chwili oczywiście on nie pełni służby, on w ogóle też chcę to podkreślić, że w trakcie tego zdarzenia przebywał na urlopie, więc to nie wykonywał czynności służbowych bezpośrednio przed tym zdarzeniem, więc oczywiście zostanie natychmiast zawieszony w czynnościach służbowych, na pewno nie wróci do służby.
Czy śledczy mieli z nim kontakt, wyraził chęć współpracy dalszej?
Tego nie wiemy, bazujemy tylko na tym, co de facto media przekazują.
Jaką opinię miał ten człowiek jako pracownik? Czy kiedykolwiek przejawiał jakiś gniew? Były z nim jakieś problemy?
Nie, nie było, jego służba przebiegała, można powiedzieć, wzorowo, nie było w stosunku do niego ani żadnych zastrzeżeń, nie zgłaszali zarówno jego przełożeni, jak też podwładni, więc zresztą on był od kilku lat dowódcą grupy interwencyjnej, więc został na to stanowisko powołany, ponieważ się czymś wyróżniał w tej służbie. Więc tutaj na pewno nie było w stosunku do niego żadnych zastrzeżeń.
Ale tak jak powiedzieliśmy, te czynności trwają. Też funkcjonariusze, którzy bezpośrednio podlegali temu funkcjonariuszowi i ci, którzy bezpośrednio z nim pracowali, są słuchani w tej chwili przez funkcjonariuszy z Warszawy i z Okręgowego Inspektoratu Służby Więziennej w Opolu. Pewnie będziemy wiedzieć więcej, natomiast do teraz nie dostaliśmy żadnych informacji, które by wzbudzały nasz niepokój.
Wiemy, że praca w służbie więziennej jest bardzo stresująca. Czy pracownicy służby więziennej są objęci pomocą psychologiczną, a jeśli nie, wsparciem psychologicznym, a jeśli nie, czy po tym zdarzeniu zostanie to wdrożone?
Tak, jak najbardziej. Ja myślę, że to służba więzienna jest taką służbą, która zapewnia w stosunku do innych nawet służb bardzo intensywną opiekę psychologiczną czy pomoc psychologiczną. Akurat ten funkcjonariusz przechodził badania psychologiczne co roku ze względu na to, że pracował w grupie interwencyjnej służby więziennej, więc takie badania okresowe co roku musiał przechodzić i był niejako na bieżąco obserwowany. Co mogę powiedzieć? Służba jak najbardziej, jeżeli jakiś funkcjonariusz ma jakąś sytuację konfliktową, czy też uczestniczy w jakimś nadzwyczajnym zdarzeniu na terenie jednostki, czy też gdzieś poza jednostką, jest kierowany do psychologa. U nas działają zespoły medycyny pracy, także w tym zakresie mamy kadrę więzienną dobrze rozpracowaną, wiemy, co się dzieje z funkcjonariuszami. Też jeżeli ktoś ma jakieś problemy, to służba więzienna od kilku lat zapewnia takie turnusy rehabilitacyjne 3-tygodniowe i funkcjonariusz może z tego skorzystać, może w jakiś sposób poprawić swoją kondycję, zarówno fizyczną, jak i psychiczną.
Czy to małżeństwo pracowało w jednym zakładzie?
Nie, nie pracowało w jednym zakładzie, były to dwa różne zakłady w okręgu wrocławskim, w okręgu opolskim w tej chwili, kiedyś to był okręg wrocławski.
Dziękujemy Państwu bardzo. Rozumiem, że nie ma pytań.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.